Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na trzecim koncie i dzisiaj wbijemy sobie pierwszego Big Boxa i go otworzymy. Jeśli odcinek wam się spodoba, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. No i słuchajcie, odbierzemy sobie tutaj 18 monet. Nie mam ogólnie za dużo tutaj monet, nawet mniej niż na moim głównym koncie. Mogę coś ulepszyć. Myślałem, że akurat się coś zrobiło tutaj. I my, słuchajcie, że na początku sobie zagramy w Gem Graba. I myślę, kim tutaj pograć. Wybór nie jest, słuchajcie, za duży. Aż dziwne to jest, słuchajcie, jak ja mam 33 zadymiarzy, a tutaj jest tylko 6. Weźmy sobie Nitę. Tak myślę, że będzie dobra na Gem Graba. A słuchajcie, dawno nie grałem Nitą, bardzo dawno. Na Gem Grabie to nawet 2 miesiące chyba, albo 3. W sensie, chodzi mi o takie na pucharki, bo grałam na tym powerplayu. Słuchajcie, zobaczmy tutaj. Tutaj jest Rose, ja tu nie zauważyłem. Ten Epimon na nas będzie skakał. Nie na mnie, ale na tą Shelly. No dziwna jakaś ta Rose, mogłam ją nie porobić. Mamy, słuchajcie, 6 klejnotów, oni mają 0. No ale słuchajcie, jestem jeszcze na niskich pucharkach. Słuchajcie, to jest konto tylko odcinkowe, na nic więcej. Słuchajcie, w ogóle nie gram poza odcinkami. Słuchajcie, jeśli nie wiem, co nagrać na następny odcinek, piszcie, słuchajcie, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Bo tak szczerze nie mam zbytnio pomysłu. No i słuchajcie, bo oni teraz widzicie, oni nie pójdą na dół do bazy, tylko będą się dalej z nimi bić, więc ja też muszę tu być, żeby ich obronić jakby co. Więc ta Shelly zbyt ryzykownie nasza gra. Ale się, słuchajcie, udało wygrać. Słuchajcie, teraz sobie pogramy w Brawl Balla. Nie, mnie tu prawie porobili. Czemu ta Shelly nie bije? Słuchajcie, jak widzicie, oni mnie tu w ogóle nie biją, więc strzelenie gola to była po prostu łatwizna. No. No i słuchajcie, oni teraz tutaj na ten nie szczeli pewnie. No jak tak można, słuchajcie, aż tak lamić? Na tak niskich pułapkach.
No i słuchajcie, wygraliśmy. Będzie kolejna rundka, piąta ranga. No idzie mi naprawdę dobrze, ale no wszyscy wiecie, że gram na naprawdę niskich pucharkach, a jednak mam prawie 18 tysięcy. Jestem coraz bliżej, więc no dla mnie po prostu jest proste. No i lecimy na showdowna. Słuchajcie, lecimy. Gram Rose'ą, bo już jestem coraz bliżej 10. rangi. Mamy Bulla. Ale on mnie raczej nie porobi. Poszedł na dół. Rozwalamy tutaj skrzyneczkę. Idziemy tu porobić kogoś. My Poco, który do mnie podszedł na blisko. Really? Nie rozumiem trochę tych graczy na niskich pucharkach. Nie rozumiem po prostu. No i patrzcie, podeszła do mnie i stanęła przede mną. Dobra, porobiona. Oni pewnie myślą, Matko Boska, jaki pros. No słuchajcie, to nie jest w sumie trudne tutaj wygrać. To jest ten Bull. On tutaj widzę ma trochę powerów. I on tutaj jest lekkim zagrożeniem. No cały czas tu chodzi i nic mi nic nie robi. Patrzcie, jak teraz ich porobimy. No i słuchajcie, ta Rosa oczywiście też stanęła przede mną, nic nie robiąc. To jest za łatwo, za łatwo. No i słuchajcie, no i to już jest koniec z tym Bullem. Nie miał po prostu ze mną szans. Słuchajcie, mamy tutaj wielkie starcie. Nie wiem, gdzie tu jest typo. Ale raczej jest gdzieś w krzaczku. Aha. Czyli słuchajcie, wszedł do strefy. No nieźle. Słuchajcie, lecimy tutaj z kolejnym wielkim starciem. Tutaj jest ktoś, bo chyba widziałem. A nie, jednak nie. Słuchajcie, no ale to... Kolejne pierwsze miejsce. To jest trzecie pierwsze miejsce, więc kolejne plus 10 pucharków. Słuchajcie, kolejne prawdopodobnie plus 10 pucharków. Bo 10 pucharów mało kto ma. I teraz widziałem tutaj Bulla z siedmioma. Z ośmioma, przepraszam.
No i słuchajcie, takim sposobem wbiłem kolejne 10 pucharków. Słuchajcie, 9. ranga i 9 level plus 34. No to słuchajcie, no 64 żetony. Nieźle. Lecimy jeszcze trochę tych pucharków pofarmić. Słuchajcie, lecimy. Jest jeszcze trzech zadymiarzy, czyli dwóch poza mną. No i lecimy tutaj ich poszukać i porobić. Słuchajcie. Patrzę, bo tutaj... Tu są typy. No to czemu ona mnie nie bije? No i słuchajcie, tak ją porobiliśmy. Ale mogłaby mnie porobić, słuchajcie. Ona by sobie mogła wtedy tarczę naładować. No, słuchajcie, jakoś dziwnie naprawdę jest na tych pucharkach. No myślę, że jeszcze w jedną rundkę chociaż. Słuchajcie, tym razem zobaczycie całą rundkę. Mamy Barleya. Znaczy, jak on tu będzie grał? Bo to widzę dwóch Barley. No lagineta, jak zawsze. Kiedy coś wbijam. Wiecie, nie wiem czemu, zawsze gdy ja tak po prostu gram, to nie mam nigdy lagów, ale słuchajcie, wbijam coś na przykład na 750. Słuchajcie, kilka postaci już mam. Słuchajcie, na pewno się za niedługo dowiecie jakie. I kogo. I ile. Słuchajcie. Ale zawsze wtedy mam lagi neta. Zawsze. Po prostu jakaś tradycja po prostu wam powiem. 4 zadymiarzy zostało. Porobi go. Ten Barley, tego miśka biednego. Wielkie starcie już. Słuchajcie, myślę, że możemy troszeczkę pokampić. No w sumie dobra, bez sensu. Skoro i tak ma 7 powerów. No chodź tu. Się tutaj, żeby mieć dużo życia. Ale zauważyłem, że jak Rosa idzie tarczą, to jakoś szybciej chodzi. Nie wiem, czy tylko mi się tak wydaje. Słuchajcie, i plus 100 star pointsów. Pierwsze star pointsy na tym koncie. Słuchajcie, misiek tu porobi El Primo zaraz. Patrzcie, drugi misiek. I słuchajcie, misiek porobił El Primo. I tym razem plus 10 pucharków na nicie. I słuchajcie, jeszcze jedną rundkę muszę zrobić. I słuchajcie, zobaczycie coś.
Słuchajcie, lecimy tutaj. Porobiliśmy tego Colta. Słuchajcie, tym razem myślę Coltem zagram. Bardzo dawno nie grałem Coltem na tym koncie. Ponad miesiąc na pewno. Słuchajcie, tutaj atakujemy dwie skrzynki. Teraz je dopiero zauważyłem. Słuchajcie, tutaj Shelly. No ma 5 powerów. I zmarnowałam ulta. W sumie mogłem zwykłym pociskiem ją pokonać. Porobić. No ale trudno. Na pewno sobie naładujemy zaraz. Myślę, że na tym El Primo sobie naładuję. Słuchajcie, ja to takim sposobem został porobiony. Słuchajcie, tylko 10 powerów. To 7000. To strasznie mało. Myślałam, że będzie tak minimum 8000 miał Colt. Jestem zaskoczony, słuchajcie. Tu chyba ktoś był. Nie, tu. Nie wiem, czy mi się wydawało, że ktoś był u góry. No i takim sposobem ona na pewno nie zorientowała się, co się dzieje. I takim sposobem oto ją pokonaliśmy. Słuchajcie, więc przyszedł czas na opening. Jak widzicie, wbiłem na tym odcinku 100 pucharków. Wbiłem wydarzenia biletowe. Więc będą. Więc mamy bilety, słuchajcie, mamy tu wszystko odblokowane. I słuchajcie, damy sobie 25 punktów do Rosy. Myślę, że najpierw będziemy na tym koncie Rosę maksować. No i słuchajcie, za niedługo będzie Jessie może na następnym odcinku. Tymczasem otwieramy boksy. Mamy Rico, mamy Rosę. O, to się przyda. Lecimy z kolejnym boksem. Mamy monetki, mamy Bula 25 i Rico. Ale fajna skrzynka. Mamy 16 monet, 5 do Colta i 6 do Rosy. I słuchajcie, otwieramy pierwszego Big Boxa na tym koncie. Rico. I nowy zadymiarz! Słuchajcie, pierwszy Big Box i nowy zadymiarz. Piszcie, jak myślicie, kto to jest. Ja jestem bardzo ciekawy. I El Primo. Wiecie, powiem wam, zawsze coś. Zawsze to El Primo. No nieźle. Mamy 7 zadymiarzy. Na następnym odcinku na pewno będę grał El Primo. Ulepszmy sobie tymczasem postacie, które mogę ulepszyć. No i słuchajcie, tak poulepszałem trochę. Myślę, że na następnym odcinku Rose wbijemy już na 11 lub 12 rangę. A następny odcinek nie będzie nawet całkiem za niedługo. No i słuchajcie, ja tymczasem się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. Pa, pa!